Przy niedzieli byliśmy sobie w Makro, a w sumie byliśmy robić zakupy do sklepu, ale przy okazji e, zobaczyć sobie, co jest nowego. A ja kupuję dość często w Makrochemię, bo jest po prostu tania do domu. Do Makro można wejść za pomocą takiej karty. Z karta klienta. Taką kartę może wyrobić e, każda firma bądź osoba posiadająca firmę. W Makro mogą robić zakupy osoby prywatne, ale tylko online. Firmy mogą robić zakupy w sklepach stacjonarnych. No tak jak widać, w Makro asortyment jest olbrzymi, od pierdółek po naprawdę wszystkie sprzęty A G D, telewizory. Nawet jest fajny sprzęt D J-ski na chwilę obecną. A tu akurat są prezenty dla pracowników, pakiety świąteczne. No, oczywiście już choinki, przygotowania do świąt, zabawki, książeczki, um, ciuchy. Naprawdę jest wszystko, tak jak mówiłam, sprzęty A G D, jest duży wybór chemii. No o, i tu jest dla, stół dla D J-a. Także no dość sporo, dość sporo asortymentu i asortyment w różnych cenach. Spożywka jest również, e, spożywka jest pakowana w duże opakowanie, no, są ilości hurtowe, e, więc mało się kupuje takich pojedynczych rzeczy, głównie właśnie hurtowe. No my jeździmy zawsze, jak są jakieś promocje, wiadomo, i robimy zaopatrzenie po prostu do sklepu, więc co jakiś czas tam po prostu jesteśmy. Wy robicie zakupy w Makro?